Wczoraj po FUT Champions postanowiłem trochę zaryzykować i otworzyłem pika z ikoną na R T G. Zapraszam Was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Tu się liczy każdy coins. Nie no, siedemdziesiąt tysięcy mam jeszcze, dobra. Pierwsze S B C zrobione na pika. Trudno, ktoś tutaj jest pierwszego jest. Alisson, ale jego nie chcę nawet, nie? O, serio, walkout, kurna, skipnąłem, wymienny. Carvajal, dobra, ale się przyda. Przyda się, przyda. Dobra, kolejny składzik zrobiony. Skład o cenie osiem osiem. No dobra, to wchodzimy all in w tego pika. Mamy skład osiem siedem ostatni. No, dużo ryzykujemy, dużo ryzykujemy, ale mam nadzieję, że będzie warto. Także pierwszy pik z ikoną już jest. Na pewno to będzie traf do pierwszego składu. Nieważne co trafię, to będzie traf do pierwszego składu. Prawy? Dobra, Adix, ufam ci. Zobaczmy, co tu będzie. Pierwszy pik. Nedved Centurion. Nie jest źle. W sensie pamiętajcie, że ja patrzę pod kątem R T G. sto dwadzieścia tysięcy. Takie small L, nie? Środkowy na koniec myślę, żeby tak symetrycznie było. To po lewej. Co tu będzie? Uwaga. Jest rozbłysk? Sanchez. Najlepiej S O, ale dobrego, nie słabego. Co będzie w ostatnim piku? Uwaga. O Boże. <laughs> O, bo chociaż... Jezu, ale rozbłysk był tragiczny. Tragiczny rozbłysk był. Kurde, ja chyba Nedveda wezmę, wiecie co? Ja chyba Nedveda, cztery na pięć, może grać S P O, L S A. Chyba Nedveda biorę, chyba Nedveda. Torres, Torres mi się wydaje nudny. Biorę Nedveda pod przepałkę w czego, ale słabiutko, nie? Słabiusio. Właśnie, czy ja właśnie formacji też zmienić nie mogę? Kurde, bo moi piłkarze mają S P D. Dobra, Nedved na... Właśnie, to teraz możemy sprzedać sobie Kwarę. Dobra, panowie, mamy około sto tysięcy. Potrzebuję kilku zawodników. No mamy sto koła. Vasquez i Tchouaméni. <laughs> Najbardziej dziurawa obrona będzie w historii. I czekajcie, bo my tu mamy, o, Klosterman. Idealne rozwiązanie tego wszystkiego. To mamy Trappa i on ma już daje dwa zgrania. To jest okej. Dobra, dwadzieścia pięć i pół tysiąca, Buongiorno. Napoli i, na, i teraz P O potrzebujemy. Najlepiej Niemca z Serie A. No dobrze, a więc razem z widzami ustaliliśmy taką nazwę klubu. Nazywa się Gang Micro Dix. Jest to tam pewien, pewien odłam D K United. Bardzo daleki odłam i będziemy tworzyć historię w naszym R T G. Czy to wejdzie? Uwaga! Weszło, dzięki. Także małe podsumowanie. Zrobiliśmy pika z ikoną, wybraliśmy nazwę składu i ułożyliśmy zespół. I jego ostatnim elementem jest Inform Di Lorenzo, który nam go Dopełnia. Tak wygląda składzik, który na samym końcu streama złożyliśmy. Jeżeli chodzi o ligę, to mamy ligę piątą, mamy boosta i nie zagrałem ani jeszcze jednego meczu w Rivalsach, także trzeba się śpieszyć. Dobra, i składzik rywala. Jest to bardzo solidny składzik z Sonem, z panią Mid. Nawet wiedziałem, że jest taka karta, z Gavim, Bellinghamem. I zobaczmy, do Nedveda piłka. No niestety nie. Ej, w ogóle nie zobaczyłem, w sumie słabo się przygotowałem, nawet nie zobaczyłem, jakie Nedved ma playstyle. Dobra, już czuję, że to nie jest zawodnik na pewno na L S-a. Właśnie na takim L P ku, co teraz nim gramy, myślę, że to może być całkiem spoko pomysł. Natomiast może być też fajny na S P O. Ale żeby mieć S P O, to byśmy musieli formację zmienić, a na razie... No na razie nie mamy mocy do tego, bo szko-, szczerze, szkoda mi jest się pozbyć najlepszego pomocnika w tym zespole, czyli Bellinghama, więc dopiero jak kogoś trafimy może na S P D albo zrobimy jakieś S B C, to wtedy zrobię zmianę. I teraz super piłka do Nedveda i zobaczmy, a weźmy power shota, uderzmy, zobaczmy, jak one latają, całkiem nieźle. Oj, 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 bez sensu, bez sensu nacisnąłem to kółko w tym momencie i zobaczmy. Jaki, jakaś blokada Klostermana, czyżby? Nie, bo ładnie mi przychodzi Sonem i... Wow, ładnie trap. Jeszcze... Dobra, dobra, nie ma gola. O kurde, Jesus Navas, piękne wypuszczenie piłki. Ale jest i Di Lorenzo inform, nice. Nedveda piłka, idealnie Nedved przechodzi. Nedved, dobra. Kurde, troszeczkę chciałem powiedzieć, że zabrałem asysty Nedvedowi, ale nikomu nie zabrałem asysty, bo fatalnie wykończyłem. I dawaj, do Bamforda. Piękna piła do Bamforda i Bamford z pierwszym... Nie, niestety nie. Ian Rush, o Boże, gościu też to spartolił totalnie. Dobra, i teraz patrzcie, i Lukaku na zielonym, nie wyszło na zielonym, ale wyszedł power shot. O, i Bamford, speed boostik, lewa noga, fineska, gol, super, super, no to jest nasze, to są nasze trzy minuty teraz. Uwaga! Oj, dobra, no tutaj, no. I Bamford, i Bamford, i Bamford po krótkim, no i pięknie wyszło i trzy zero. Jeszcze raz Bamford. Dobra piłka, Romelu Lukaku. Nie ma, no nienawidzę główek w tej grze, a i tak próbuję za każdym razem, nie? I tak próbuję, ale no nie da się tego strzelić. Jedziesz, Lukaku. Dobra. No Lukaku kontra Jesus Navas, nie? No, no sorry cię bardzo, ale nie miał Jesus Navas absolutnie żadnych szans w tym starciu, tym bardziej, że był za plecami Lukaku. Dobra, to wygrywamy, spróbujmy zrobić teraz jakąś paczkę i zaraz później damy jakieś ple-, jakieś style gry zawodnikom. Dobra, o, idziemy dalej w karnecie i mamy pika jeden cztery osiem cztery plus. Dobra, otwórzmy go sobie, nie ma tutaj co czekać. I lecimy, od razu ujawniam wszystko trójkątem i mamy tak, Palaciosa, Grealisha, Martineza na bramkę i Odegaarda osiemdziesiąt dziewięć na przepałkę. Wybór jest oczywisty, Martin Odegaard. Dobrze, zobaczmy, dwa razy osiem pięć plus jeszcze jako przerywnik, nie ma karty specjalnej, jest walkout, zobaczmy, S P D Szwajcaria, czyli będzie to Granit Xhaka. Czy będzie to podwójny?
Nie jest to podwójny. Jezus Maria, to jest fatalna wiadomość, tak szczerze. I oprócz niego brąz, wow, fatalnie, no fatalnie. Myślałem, że jakiś podwójny walkout osiem sześć i osiem siedem chociaż, a tutaj słabiusio. No dobra, to lecimy kolejny meczyk w piątej lidze. Skład się oczywiście nie zmienił i skład rywala. Mamardaszwili na bramce, jest ewolucja Kamavingi, coś co uwielbiam. Jest Haalandzik, jest Drogba, widziałem Lamparda. Czekajcie, no Eder Militao i z kim? A, z, właśnie z Thuramem. Z tatą Thuramem niestety. No to jest świetny zawodnik, który właśnie zostaje pokonany przez Bamforda i Lukaku. No piękny duet nam się udało stworzyć na napadzie. Pierwsza minuta, od razu gol. Dobrze, zobaczmy Nedved. Aj, Zambrotta, ale jeszcze Nedved, patrzcie, Nedved i uwaga, pierwszy gol jego, no pewnie, że nie, Bamford, tak jest, dobija i dwa do zera, super. Ale szko- ciekawe, czy dzisiaj strzelimy w ogóle chociaż jednego gola Nedvedem, ale nie z karnego, bo jak będzie karny, to pewnie dam go. A, nie dałem w ogóle stylu w gry, zapomniałem. O, teraz ma Nedved super okazję, ale chyba lepiej podać, co? Dawaj Nedved, ty będziesz głównie od podawania, ale... I zobaczmy Nedved z powershotem. Jocie, ale dobrze leciało, jakby leciało w bramkę. Dobrze minął. I uwaga, i Lukaku, no i kosmos, ale rozegrany gościu, cztery zero jest, please, wyjdź, zagrałem wtedy więcej meczy na odcinku. Klosterman, Haaland, uwaga, uwaga, dobre podanie od Haalanda do Drogby, ale no coś pokombinował i nie trafił. Ej, kolejny słupek, mam, mam wrażenie, że wokół trapa jest jakieś pole siłowe i on za każdym razem kieruje piłkę na słupek. Wydaje mi się, że to jest już trzecie obramowanie bramki w tym odcinku. W tym meczu w dwadzieścia minut nastrzeliliśmy cztery gole, a później już tak powiem wam, bida trochę, bida. Dobra. I Lukaku, dobra, dobra, dobra. Przełam, przełamaliśmy, mam nadzieję, teraz to momentum i znowu otworzy się worek z bramkami. No pięć do zera, nie? Nedved ładnie, ładnie Zambrottę porobił. Bellingham, Loftus, Loftus Cheek. No i ładnie, i sześć zero. No i to jest, powiem wam, gościu miał naprawdę mocną granicę bólu. sześć bramek różnicy, żeby gościu wyszedł. To naprawdę sporo. Dobrze, zobaczmy skład rywala. Widziałem już w szatni, że jest Wayne Rooney i Carles Puyol. Carles Puyol stawiam, że winterowy. Tak czy nie? No chyba tak, tak jest, winterowy. I zwykły Rooney. O, tutaj, a tutaj bardzo ładna piłka akurat, ale ładnie Trapik obronił. Mierzymy między Winim a Rooneyem i słupek, kurde. O, super. Akcja na jeden kontakt, Bamford nie wiem co zrobił, on chyba sam się, sam w szoku był. No jest Lukaku tam, no kurde, no dawaj chłopie. Jest! Gol z głowy! Gol z głowy, proszę państwa! Nedved, jaka asysta z rożnego, nice! Bamford, kurde. No, wylało, no tutaj to strasznie wylało. Przeprosimy oczywiście, bo takich goli, no nie fajnie jest strzelać. I uwaga, oj, to będzie rzut karny. I właśnie o tym rzucie karnym mówiłem. Chyba pierwsza szansa dla Nedveda na strzelenie gola, zobaczmy. Czy on to wykorzysta? Paweł Nedved. Delikatnie w lewo, wiecie, to delikatnie w lewo. Kurde. O, uwaga, Nedved.
Jest! Udało się, mamy premierowego gola. Dobra, jedziemy, kolejny meczyk. Jest Konate, jest Romero, jest Eusebio, jest Sancho, czyli gościu skończył karnet, jest też potem Salaha, szczerze. I widać, że to gościu też nie z pierwszej łapanki, bo no ma zrobione zadanka, nie? O Konate między innymi, także to jest taki już stały bywalec gry. O kurde, ale tutaj odjechał. Kurde, co tu się stało? Odepchnąłem Konate, co nie jest jakieś dziwne, bo podejrzewam, że raczej i Konate czasem wygra jakiś pojedynek z Lukaku i Lukaku z Konate, ale interwencja bramkarza? Przestraszył się chyba strzału potężnego Belga i teraz zgranie głową. A i tutaj ładnie już mnie zaskoczył. No dawaj trap. No to, no to, to Eusebio niestety, no to jest Eusebio. O kurde, ale tutaj wyjechał mu. No Sancho to aż odesłany do szatni prawie był tym, poda- tym odbiorem. Myli się, myli się, myli się Munoz i Buffon po raz kolejny pokazuje, że nie warto było go robić w S B C. Lukaku, Lukaku. O i teraz Buffon broni. I teraz nie broni. Bowen z zaskoczenia. I to trzy do jednego. Ale to było akurat, bar- to akurat widzę, że Buffon przeplata wybitne interwencje z wybitnie słabymi interwencjami. I Bamford jeszcze tutaj mija. O Jezu, i pięć do jednego. I to była granica bólu, czyli cztery gole. Dobra, czyli będzie teraz meczyk o czwartą ligę i nawet jak zremisujemy, to możemy jeszcze raz do niego przystąpić. Najgorzej by było, jakbyśmy przegrali. Dobrze, to przed decydującym meczem o czwartą dywizję przerywnik. dwa razy osiem pięć plus. Czy będzie jakieś wzmocnienie? Uwaga, no jest walkout. S O, Brazylia, Liga Francuska, jest to Marquinhos osiemdziesiąt siedem bez podwójnego walkoutu, także no nie, no nie jest to wzmocnienie składu, jeszcze Williamson. Dobrze, to jedziemy, uwaga, składzik rywala, Alisson, ok, złoty, złota obrona i ogólnie taki skład, jakby gościu wrócił do gry. Kurde, nie spojrzałem na ping, a widzę, że choinka na blacie się tam świeci na górze. Oj, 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 dawaj Mendy. Dobrze, znowu Mendy wygrywa i znowu Mendy wygrywa i znowu Mendy tym razem przegrywa i Buongiorno wywala, ale celnie. Dobra, ojejku, ojejku, błąd, za bardzo wybiegł tym Van Dijkiem. Czy my to wykorzystamy? Bamford? Karny coś? Nic, okej. Oj, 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 ładnie, ładny dribbling G W. No i przegrywamy jeden do zera w meczu czwartą ligę. To mi się nie podoba akurat. I teraz duży błąd, bo leci Nedved, ale leci też Rudiger, który oczywiście jest szybszy, chociaż... Chociaż nie, chociaż i tak dogonił, nie? Ale zobaczmy, bo no nie no, no gdzież taką piłę Oskar grasz na Bowena. No na razie gościu tak. Wąsko linia obrony, na pe-, bardzo wąsko, no nie da się prawie nic zrobić, nie? I wysoko, i te spalone ciągle mam. No będzie trzeba szukać dobrego podania z trójkątem Bellinghamem, moim zdaniem. To będzie taktyka na ten meczyk, albo właśnie szybkiego zabrania piłki. Nie, to nie wyszło na razie. Dziwne, dziwne rzeczy na razie się dzieją. No i gościu ma... Ma czy nie ma gola? Yy... <laughs> No ma, ma, bo tutaj podziały się cuda i cuda nie widy w polu karnym. No nie mogę, no i właśnie o takim farcie mówię, no on nawet nim nie był, a ta piłka po prostu w niego wleciała, bo nie czuję takiej Nie wiem, no mocy ze strony gry, że ja tutaj mam szansę wrócić. To naprawdę musi się w pewnym momencie odmienić. Teraz super piłka do Lukaku. Pierwszy strzał na bramkę. No i nie chcę wylać. No na razie, tak jak mówię, no każdy pojedynek fizyczny, prawie każdy, dziewięćdziesiąt procent pojedynków fizycznych niestety przegrywam. No wiecie, jak są takie mecze, to nie da się wygrać, jak każdy pojedynek przegrywasz. Mam nadzieję, że w drugiej po połowie to momentum się zmieni i będzie troszeczkę na moją korzyść, bo to, co oddało rywalowi w pierwszej połowie, to jest coś niesamowitego, nie? No spokojnie, klepeczką, dobrze do Lukaku, Lukaku, nie wierzę w to, no i patrzcie, no. <laughs> Wylew za wylew, można powiedzieć, fatalny gol, absolutnie fatalny, ale mam nadzieję, że będzie to gol, który zmieni troszeczkę oblicze tego meczu. I teraz super piłka, proszę cię Lukaku, musisz, musisz chłopie. I Lukaku, super, super, no to jest gościu, który daje nam comeback, dwa do dwóch w sześć minut, ekstra. Ja pierdziel, nie wa... Jezus Maria, ale fart. O, zobaczmy, Bamford. Jest! Udało się, Jezu, ale to już było na milimetry zagranie, to już było, jakbym chwilę później nacisnął guzik, no to nie byłoby tego podania, fajnie. Dobrze, patrzcie, no i teraz on, nie, no zero. I to jest to samo, co ja miałem w pierwszej połowie, czyli jak ja chciałem, nie wiem, wrzucić albo podać, albo, nie wiem, tam, o kurde, strzelić, to z dupy nagle Rüdiger dostawał w banie. No i tutaj było to samo, tylko że mój ma playstyle akurat, więc akurat gdzieś można by było to delikatnie bardziej wytłumaczyć, nie? I Lukaku, no i to jest czerwona kartka Rudigera, dziękuję bardzo, no to jest koniec, no nie ma szans, że to nie będzie czerwona kartka. Sytuacja prawie jeden do jeden, co miał Wojtyła Szczęsny, nie? W meczu z, z Realem i na zielonym. No i ładnie, Romelu Lukaku. I uwaga, Lukaku, Lukaku, kosmos, kosmos, cztery do dwóch. No raczej mamy, proszę Państwa, tą czwartą ligę. Zobaczmy, Marek Rashford ładnie przechodzi, Marek Rashford nawija, Marek Rashford dostaje karniaka, idealnie się wykłada w polu karnym, kopnięty przez Buongiorno. I w to pójdę, to była moja pierwsza myśl i w to idę. Zobaczmy, Del Piero, czy on tam strzeli? Nie, lewa, lewy dół, lewy dół, okej. I mam nadzieję, że teraz momentum nie wskoczyło dla rywala. Oj, piękne podanie Bowena do Bamforda. Bamf- A to nie jest w ogóle De Ligt na tym S O, to jest ktoś inny. O, dawaj, dawaj, dobra piła. Lukaku, super, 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 ale duet, Bamford plus Lukaku, niesamowite duo. Oj, no i to już jest koniec. Lukaku na zielonce jeszcze, dzięki, sześć trzy, dzięki, to już jest koniec, to już jest na pewno definitywny koniec. Konsola za okno, a my mamy. Meldujemy się, proszę Państwa, w czwartej lidze na naszym R T G i dotychczas mieliśmy tylko jedną porażkę w Rivalsach. Dobra, mamy też zwykłe nagrody już odblokowane. No dobra, to jutro będziemy walczyć co? No może o ligę trzecią, jak tak leci. Chociaż nie, no już, nie, już myślę, że akurat w czwartej lidze już się zaczną delikatne schody. Także ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka, łapeczka w górę, subik, mam nadzieję, że zostawiony i dawajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście z tego pika z kartami specjalnymi, w sensie tego z ikonami. Do zobaczenia, widzimy się w komentarzach. Yo!